Jest już szesnasty tydzień, a przepustki nadal nie ma na przecenie. I tutaj nasuwa się pytanie, czy w ogóle kiedykolwiek będzie na przecenie? Witam was wszystkich bardzo serdecznie, kochani widzowie, a tutaj wasz ukochany youtuber w tym krótkim materiale z C S G O będę poruszać temat, kiedy promocja na przepustkę wleci i czy w ogóle wleci. Przepustkę Broken Fang aktualnie można kupić w sklepie w grze za piętnaście dolarów i jest to w Polsce pięćdziesiąt dziewięć złotych. I tak jest odkąd ta przepustka kiedykolwiek w ogóle wyszła, czyli, czyli grudzień dwa tysiące dwudziesty. Jednak Valve, jak to ma w zwyczaju, na koniec każdej operacji wrzuca promocję na przepustkę. I z pięćdziesięciu ośmiu dziewięćdziesięciu dziewięciu groszy yy, wychodzi jakieś trzydzieści sześć złotych bez jednego grosza, czyli to daje nam jakieś minus czterdzieści procent. Poprzednia operacja, czyli operacja Shattered Web, a dokładniej przepustka, pojawiła się na promocji w tygodniu jedenastym, więc dlaczego Broken Fang jeszcze na promocji nie jest? Eee, ciężko to stwierdzić ze stuprocentową pewnością, dlaczego tak właśnie jest, ale może być to związane z tym, że w aktualnej operacji możemy wybrać, jaką nagrodę chcemy uzyskać za nasze gwiazdki, za nasze zdobyte gwiazdki. Jak zrobimy takie szybkie porównanie dwóch przepustek, przepustki Shattered Web i przepustki Broken Fang, to możemy zobaczyć, że Shattered Web była kompletnie losowa i nikt nie wiedział, co w niej dostaniemy. A w przepustce Broken Fang możemy wybrać dosłownie każdą nagrodę, jaką chcemy. Czy chcemy dostać agentów, czy chcemy dostać jakiś skin z danej kolekcji, czy chcemy dostać skrzynki, czy chcemy dostać naklejki i tak dalej, i tak dalej. I właśnie przez to Valve najprawdopodobniej zdecydowało się na przedłużenie operacji, aby zapobiec dużemu natłokowi tych samych skinów na rynek w krótkim przedziale czasowym. Jeśli przepustka zostałaby przeceniona zbyt szybko, to rynek Steam byłby przepełniony tańszymi skinami z tych trzech kolekcji. Skrzynkami, naklejkami i tak dalej. To nie jest tak, że teraz ich nie ma mnóstwo, no ale zdecydowanie nie na taką skalę. A czy właśnie taki jest faktyczny powód, że przeceny jeszcze nie ma? Tego nie wiem. To jest tylko moja teoria. I czy to oznacza, że przeceny nie będzie w ogóle? To jest już trudniejsze pytanie, bo nikt tak naprawdę tego nie wie, oprócz Valve. Ale nie jesteśmy bez niczego, bo znamy oficjalną datę, kiedy operacja Broken Fang się zakończy. I zapowiedziana data zakończenia się właśnie tej operacji to trzydziestego kwiecień dwa tysiące dwudziesty pierwszy. A to nam daje jeden miesiąc i czternaście dni od premiery szesnastego tygodnia, abyśmy, nie wiem, zdążyli ukończyć misję i odebrać nagrody. Co ciekawe, dla porównania poprzednia przepustka Shattered Web była na promocji od jednego miesiąca i dwudziestu trzech dni przed jej zakończeniem, więc to nie jest żadna niespodzianka, że Valve wstrzymuje się przed wypuszczeniem zniżki na obecną przepustkę. Tylko że jest jedna różnica. Promocja na przepustkę Shattered Web Wyszła, kiedy ona jeszcze trwała. A przepustka Broken Fang w teorii właśnie się skończyła, już nie będzie żadnych innych misji, nie będzie już żadnego kontentu z niej. Wyszedł ostatni tydzień. Czy jest szansa, że przepustka Broken Fang nie będzie na promocji w ogóle? Jest taka szansa i warto ją wziąć pod uwagę, ale osobiście uważam, że Valve w końcu obniży cenę o te czterdzieści procent i, i Valve ma kilka ku temu powodów. Wygeneruje to więcej pieniędzy. C S jest bardzo popularny. Tak właściwie to jest bardziej popularny w całej Europie i innych miejscach na świecie niż w Stanach Zjednoczonych. Dlaczego jest to takie ważne? Pamiętacie, jak mówiłem, że przepustka kosztuje piętnaście dolarów? Dla ludzi biedniejszych w krajach piętnaście dolarów to kwota, na którą sobie nie mogą pozwolić, ponieważ ich waluta jest zaniżona lub jest po prostu słaba w porównaniu do dolara. Nawet dla ludzi mieszkających w Stanach ta suma potrafi zaboleć, więc aktualnie mnóstwo osób się wstrzymuje i czeka na promocję, żeby dopiero wtedy kupić przepustkę. Nawet dla ludzi mieszkających w Stanach ta suma potrafi zaboleć, więc aktualnie mnóstwo osób się wstrzymuje i czeka na promocję, żeby dopiero wtedy móc kupić przepustkę. A poza tym, kto nie chciałby zaoszczędzić siedmiu dolarów? To jakieś trzydzieści złotych, czyli trzy kole. Po co po wypuszczeniu szesnastego tygodnia Valve miałby zostawiać aż półtorej miesiąca czasu na odebranie nagród? Zrozumiałbym tydzień, maksymalnie dwa tygodnie, ale po co nam taka opcja przez tak długo, nie spodziewając się przy tym masowego kupna przepustek w tym czasie? Tak wiele pytań, a tak niewiele odpowiedzi. Jest szansa, że promocja pojawi się na dniach, wraz z jakimiś małymi łatkami do gry. Te zazwyczaj wychodzą we wtorki i czwartki, więc warto sprawdzać daty takie jak dwudziestego trzeciego marzec, dwudziesty piąty, trzydziesty, pierwszego kwietnia i tak dalej. Na aktualny moment to jedyna moja spekulacja. Ale co jeżeli w żadnym z tych dni nie pojawi się przecena? Co jeśli wcale się nie pojawi przecena? Technicznie jest to jak najbardziej przecież możliwe. Na rynku mamy już mnóstwo skrzynek Broken Fang, a musimy jeszcze wziąć pod uwagę ludzi, którzy trzymają skrzynki, naklejki w ekwipunku i czekają, aż pójdą w górę. Więcej przedmiotów zostało odebrane, niż tak naprawdę nam się wydaje. Może jest dobry powód na to, żeby przecena została opóźniona, albo żeby w ogóle jej nie było, albo nie mam pojęcia. Musimy się uzbroić w cierpliwość i czekać na rozwój sytuacji. Osobiście mam w planach wstrzymać się z kupnem przepustki do ostatniej chwili, czyli poczekać jeden miesiąc i siedem dni, licząc od premiery szesnastego tygodnia. Jeżeli będzie na promocji, super. Jeżeli nie, no to szkoda. Ale ja nic nie stracę, ani wy, jeżeli poczekamy. Mamy mnóstwo czasu na zakup przepustki, a najlepsze, co możemy zrobić w tym momencie, to po prostu poczekać na rozwój sytuacji.